Często nie słyszymy mądrości, nie jesteśmy w stanie jej przyjąć, gdyż się koncentrujemy na pozorach, na czymś, co jest na powierzchni, na naszych jakichś, czemuś, co nam nie pasuje, na jakichś naszych powierzchownych obserwacjach, a nie jesteśmy w stanie zrozumieć tego głębszego wymiaru, tak jak obserwując Jezusa czy Jana Chrzciciela, ludzie krytykowali ich na przykład za jedzenie z grzesznikami, czy nie jakby przestrzeganie wszystkich postów, to krytyka względem Jezusa, jakby nie dostrzegając, jaki był sens takiego działania, bycie z innymi, które było ważniejsze dla Jezusa niż to, czy ktoś się na to obrazi, czy to przekazanie religijne zabrania jedzenia z ludźmi, z grzesznikami. Właśnie, czyli niedostrzeżenie tej mądrości było spowodowane tym, że człowiek tak jakby zbyt powierzchownie, tylko bazując na jakichś przepisach religijnych, na jakichś normach obyczajowych i innych, podchodził do drugiego człowieka. I tak do Jana Chrzciciela również, no nie, on przesadza, no nie, no bez przesady. Ale przez to umknął im jakby cel i głębsze przesłanie nauki Jana Chrzciciela, które mogłyby bardzo dużo dobra wyrządzić w ich życiu. I tak mi się wydaje, że w dzisiejszych czasach w bardzo różny sposób ludzie mówią, w bardzo różny sposób się zachowują i czasami możemy się obrazić, urazić, nasze tu uczucia religijne, tam coś innego u nas się może poruszyć, nie, nie chcemy tego człowieka i odrzucamy tą mądrość, która jest ukryta w tym człowieku. Bo w każdym wydaje mi się, że jest, tylko że trzeba być na nią otwartą. Trzeba jakby coś w sobie jakoś przełamać, coś w sobie zmiękczyć, żeby dostrzec i usłyszeć tą mądrość, na nią się otworzyć i pozwolić się jej przemienić. Tak to sobie myślę. Ty?